Siemaneczko wszystkim, z tej strony Maciol, ale mam dla was obiecany Just Cause 2 Multiplayer. I tak jak wam mówiłem, postaram się coś z niego nagrać, z tym, że to jest beta. A beta sprawia pewne problemy. Problem jest mniej więcej taki, jeżeli chodzi o różne kraje, przynajmniej jeżeli chodzi o Polskę, że jest jeden jedyny serwer, 3000 slotów i w tej chwili gra jakieś 1600 graczy. Te kropki, co tam się przewijają, o takie na przykład, to są gracze. Gra 1600 graczy. I po prostu serwer ma ping 140 parę, jeśli chodzi o Polskę. U mnie internet mam dobry, naprawdę, uwierzcie. Także to nie jest wina internetu, tylko tego, gdzie jest serwer umieszczony. Poza tym jest masakrycznie mała ilość FPS-ów. Jak w normalnym Just Cause mam ich na przykład 60, czy coś takiego, to tutaj mam 30 bez nagrywania normalnie, czaicie, to jest...
Ouch, that's gotta hurt the big man, Tigo.
No właściwie połowę mniej FPS-ów mam, no. I widzę, że ludzie też się skarżą. Czytałem trochę i że ludzie też się skarżyli na ilość FPS-ów, ale to dlatego, że jest tyle graczy naraz. Każdy coś rozwala, strzela, biega, lata, jeździ, pływa i tak dalej. Więc coś się cały czas dzieje. I dlatego może jest taka ilość FPS-ów, tak przynajmniej podejrzewam. No w każdym razie jest to beta, no to... Ale i tak to jest postawione na silniku i na wszystkim Just Cause 2. Także nie powinno być żadnych problemów, no ale jednak. Pierwsze, co się rzuca w oczy, to czat, który zajmuje 1/4 ekranu. Trochę za duży według mnie, powinno się go jakoś ustawiać czy coś, ale to może dlatego, że ja gram na HD, nie na Full HD. To może dlatego, ale też powinien być jakoś dostosowany. No ale dobra, nie będę narzekał, to jest beta. Drugie co, koło śmigłowca tam widzicie się przewija no ile kilometrów na godzinę. To co jeszcze w prawym górnym rogu mamy ilość FPS-ów, wersję tej bety, w ogóle wersję tego multiplayera i kasa. Kasę nie wiem, za co się dostaje, w każdym razie jak się wciśnie B, jak buy, proste z angielskiego. Mamy pojazdy, zaraz, to są zwykłe tam samochody i tak dalej, powietrzne, morskie i kolor, ale kolor nie wiem czemu. Weapons, no to są bronie i model to jest chyba nasz wygląd? Jeśli się nie mylę, to tak. Nie wiem, za co się dostaje kasę, więc póki co jej nie mam. I teraz tak, jest tutaj trochę komend, z tego co zauważyłem, można się teleportować, także to też fajnie, że nie trzeba się z buta wszędzie przemieszczać. Na przykład tutaj macie TP City 2 i w tej chwili to użyję. T to się otwiera czat, TP City 2 i co mnie z... Może jak jestem w pojeździe, to nie mogę, nie wiem. Dopiero co zacząłem grać, także za dużo tutaj nie ogarnąłem jak do tej pory. Wylądujmy sobie. O, latarnie nie koszę, dziwne. Wow.
What? Okej. Wysiadłem w ostatnim momencie. No sprawa tego, że są lagi i to niezłe lagi, więc trochę pupka. Dobra, TP City 2, czy tak? O, widzicie, jak się gdzieś tepniemy albo jak wejdziemy świeżo na serwer i się respimy, o, jakiś wyścig jest, to jesteśmy w dowolnym, gdzieś w powietrzu, race. What? Zyskałem skin jakiś? Okej. Dostałem skin jakiejś babki, no spoko. Ej, poza tym są te wszystkie obiekty do rozwalania normalnie, tylko nie wiem, czy to się... Kurwa. Ktoś mnie <laughs> zabił, przepraszam. Nie wiem, czy to się potem odradza, czy jak, ale to trochę się pokazuje jakby poziom... O, continue game. Poziom zaliczenia tej danej lokacji. No nie wiem, jak wam to wytłumaczyć. W którymś tam odcinku to mówiłem. No jak widzicie, respimy się gdzieś w powietrzu, tylko się okolica wczyta. Podejrzewam, że będzie to coś jak, tak mi to przynajmniej przypomina, jak San Andreas, multiplayer, ten mod. Wow, no! Oh! Ten SAMP, czyli nieoficjalny multiplayer, czyli będzie duża ilość serwerów, imprez na tych serwerach, jakieś, nie wiem, wyścigi. O, teraz mamy inną broń, ciekawe. Teraz mamy snajper. Dziwne. Czemu? Widzieliście ten błąd? Jaka moja postać była chuda w pasie przez chwilę? Okej. Mniejsza o to. W każdym razie podejrzewam, że będą właśnie jakieś wyścigi, nie wiem, skoki ze spadochronem, tego typu atrakcje, bo w Sampa grałem, więc tak wiem, jak to było i to mi bardzo przypomina. I w sumie nie wiem, co wam tu więcej powiedzieć, bo sam jeszcze praktycznie nie grałem. Także nie wiem. Tyle, co mnie strasznie męczy, że jest wysoki ping i na przykład, nie wiem, zabić kogoś, on się w międzyczasie przemieści 3 razy, więc... To akurat ktoś... What? Co się stało? Nie mogę wyjść. A, ten wyścig! A, no dobrze mówiłem, wpisałem race, ale to za jakiś czas widocznie. Fajnie, wyścig limuzynami, spoko. Nie jadę. Nie wiem czemu. Nie mogę nic zrobić. Nie wiem. <laughs> Stoję w miejscu. Nie mam pojęcia, co się dzieje. Niby jadę, ale nie jadę. Nie mogę wysiąść, wsiąść, nie wiem. You are now in the main world. What?
Co? Okej. Nie wiem, co się właśnie dzieje. Może taki błąd. No widzicie, to jest beta. Może taki błąd, że nie wiem, celowałem, czy cokolwiek. Okej, spróbuję co innego, na przykład derby widzę. Okej. Mamy jakiś czas do derbów, a derby to jeśli dobrze kojarzę, to jeździmy samochodami, spychamy się i tak dalej. Okej. Nie wiem. Czas do końca czy coś. Także jeszcze chwilę poczekajmy. Poczekajmy. Cofnęło mnie. Widzieliście to? Co to? Nie wiem, co to w ogóle było. Dobra, okej. Przedostatnia pozycja. Nie wiem, zginąłem. Nie wiem, co to było. Na derby się chciałem przenieść z powrotem. Jestem tutaj i mam ten pasek wyścigu i tak dalej. Ech. Spróbuję jeszcze raz derby. Nie wiem, o co chodzi w ogóle. Cofnęło mnie. Wiecie co? Serwer browser, o, żeby całkiem z gry nie wyjść. No widzicie, teraz jest 1140 osób. Ping jest 171, strasznie wysoki. Może przez to mam takie problemy w grze. Ale nie wiem. O, Boże, Boże, Boże. No, ładuj się, ładuj. Może to chwilę potrwać, bo w międzyczasie jest nagrywanie. Ale nie powinno. No, ale wiecie, jak to jest. Widziałem jakieś tam parę filmików, ale nic szczególnego one nie przedstawiały i póki co ja dzisiaj też wam nic szczególnego nie przedstawię, ponieważ jeszcze mało co ogarniam. Także nie będę już chyba czekał, aż się załaduje. To był taki wstępniak ode mnie. Powiedzmy, że jak poogarniam trochę, to nagram wam odcinek tłumacząc coś tak dalej, może pokazując, bo póki co, jak widzicie, same błędy mnie napotkały. No ale jest to wciąż beta. Jest ona za darmo póki co. Wystarczy mieć podstawkę Just Cause 2, tam dodajemy, logujemy się przez Steama na stronie, to tutaj macie pod Just Cause 2 multiplayer jc-mp.com. Tam dodajecie swoje, logujecie się przez Steama, generuje wam klucz, który wpisujecie na Steamie. Multiplayer ma 20 MB, to jest tylko taka wstawka jak gdyby do podstawowej wersji Just Cause'a. I się zacięło w tej chwili. No i możecie sobie grać póki co za darmo, jak będzie później, nie wiem. Tyle, że musicie mieć podstawkę, czyli Just Cause 2. No, także ja tu będę zaraz Just Cause'a wyłączał, także z mojej strony to tyle. Dzięki za obejrzenie. Myślę, że nagram później coś, jak już poogarniam. Także trzymajcie się i na razie.